Witam Was serdecznie. Dzisiaj chciałabym Wam pokazać, jak zrobić lukier królewski. Składniki, które będą nam potrzebne, to jedno białko, jedna szklanka cukru, pół cytryny, miska, sitko i mikser. A więc zaczynajmy. Jajko należy sparzyć gorącą wodą. Wyciągamy. Ja już mam tutaj przygotowane wcześniej białko. Następnie oddzielamy białko od żółtka. Dodajemy sok z połowy cytryny. Następnie szklanka cukru. Ja zawsze robię przez sitko, że jeśli są jakieś grudki, to tak napowieprzam ten cukier. A jak są jakieś grudki, to je wtedy właśnie można usunąć. Teraz wymieszajmy delikatnie nasze białko z cukrem. I teraz będziemy miksować. Ja miksuję na jedynce, aż nam się cukier z białkiem ładnie połączy. Okay. I teraz miksujemy.
Jeżeli byśmy widzieli, że jest jeszcze taka wodnita masa, dodajemy wtedy cukru pudru. Lukier mam już gotowy. Możemy sobie sprawdzić, wziąć wykałaczkę i sprawdzić na przykład na papierze. I w ten sposób możemy sprawdzić, czy lukier nie będzie spływał. Znaczy, że jest tutaj dobrze. Taki lukier przekładamy do rękawa. Jeśli lukier nam za bardzo stężeje, możemy dodać odrobinę wody, mieszając, sprawdzając gęstość lukru. Zapraszam do wypróbowania przepisu, do komentowania, lajkowania i subskrybowania. Do następnego filmiku.